Cześć, Marcin z tej strony. Przeglądałem dzisiaj Instagrama i znalazłem oto takiego kolesia, Mister Supernatural. Naturalna kulturystyka. I zobaczcie na tego kolesia. Zobaczcie na to zdjęcie. To jest zdjęcie naturala. Body fat mi się wydaje tak na poziomie 4-5%. Wygląda jak na tym zdjęciu wygląda on jak rasowy kulturysta, który bierze udział w zawodach. Tutaj mamy następne zdjęcie. Zobaczcie na to zdjęcie, no. Troszkę to wygląda no nienaturalnie, ale no według mnie, ja się nie znam za bardzo, więc no może mogę się mylić oczywiście. Pewnie, że się mogę mylić. No i to zdjęcie robi wrażenie. O, sami powiedzcie. Kolejne zdjęcie mamy tutaj. O, tutaj na sprzęcie do jeżdżenia. Niezłe zdjęcie. Załaduję trochę więcej. No i tutaj zobaczcie na te plecy. No kolosalne jak na naturalną kulturystykę. Ciekawe, co by Patryk powiedział. Następne zdjęcie, powiedzmy to. Zobaczcie, jaka klata. Klatę wyjebało. Także no, to zdjęcie też jest zajebiste. Jeżeli tak można zbudować ciało naturalnie, no to ja się biorę po prostu za sztangę. Sami zobaczcie, pooglądajcie te zdjęcia. Tutaj nie widzę żadnego zdjęcia z dietą. Może gdzieś niżej będzie. Może gdzieś niżej. O, tu coś jest. Jakieś warzywa, to nie wiem, co to jest. Czy to ziemniak jest? Carbs, węglowodany. No ciekawe, ciekawe. O, co my tu dalej mamy? Plecy. O, tu nawet jakiś medal. No nie będę tutaj wam ściemniał za dużo, sami zobaczcie. Naturalna kulturystyka. Mister Supernatural. Polecam jego zdjęcia obejrzeć. Sami go obczajcie. Pozdrawiam, cześć.